Witajcie na kanale Plants and Fishes. Dzisiaj kolejny odcinek. Chciałem powiedzieć słów kilka na temat oświetlenia w moim akwarium. Jak widzicie, mam pokrywę. Pokrywa jest z firmy AquaSteel. Jest to pokrywa aluminiowa, bardzo dobrze dopasowana do akwarium, osadzona na silikonie. Słuchajcie, pokrywa ma przykrywki z tworzywa sztucznego, z okleiną w kolorze pokrywy. Nie mam tutaj zamontowanych zawiasów, ale te przykrywki można spokojnie otworzyć. Tam w listwie takiej poprzecznej są wyżłobienia i te przykrycia w te wyżłobienia wchodzą, jeżeli je otwieram, więc jest to wygodne i naprawdę wygodne do serwisu. Jak tutaj widzicie, pozbyłem się przykrywek, mamy dwie listwy. Ta listwa szersza jest dołączona do akwarium, ona jest w oryginale. Do tej listwy można dołączyć dwie świetlówki. Ja mam świetlówki LED. Ta węższa listwa tam dalej, bardziej z tyłu akwarium, to jest listwa, którą dorobiłem specjalnie, aby dołączyć trzecią świetlówkę, bo w tym wariancie w moim akwarium mam trzy świetlówki. Trzy świetlówki, każda z nich ma 42 W. I mam dwie świetlówki Power Red, jedną świetlówkę w kolorze Plant LED, czyli ma widmo takie niebieskie i czerwone. W markecie budowlanym, tak jak tu widzicie, kupiłem taki kątownik aluminiowy, przyciąłem go odpowiednio tak, aby był w formie szyny, która porusza się po tej pokrywie i dołączyłem do niego jedną świetlówkę. Jeżeli chodzi o te świetlówki, to sprawdzają się doskonale. Myślę, że te 126 W łącznie jest wystarczające do oświetlenia mojego akwarium 576 litrów. Druga fajna rzecz, świetlówki mają przewody, które są dołączone do transformatorów, do zasilaczy 12 V. No i właśnie też mają takie wygodne połączenia, takie styki na jacki. Nie wiem, czy to nazywają się jacki, ale ja na to mówię jacki. Więc jak widzicie, można to odłączyć bardzo wygodnie, tak jak ja robię to właśnie w tym momencie. Jest to rozwiązanie bardzo korzystne, ponieważ przez otwór technologiczny możemy sobie wyciągnąć te kable z wielką łatwością. Ja tylko powiem, że jeżeli byście kupowali na przykład oryginalne oświetlenie LED z znanych firm, to czasami to wszystko jest tak zespolone, że przez taki otwór musielibyście wyciągać wtyczkę i to byłby naprawdę duży problem, więc duży, duży plus, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Każda świetlówka składa się z tuby z poliwęglanu. W tej tubie są osadzone paski LED, które są przyklejone do radiatorów aluminiowych.
Radiatory odprowadzają ciepło. Byłem sceptycznie nastawiony, jeżeli chodzi o paski LED, ale powiem Wam, mają moc. Sprawdza się to w moim akwarium, więc oby tak dalej. Jedna rzecz, byłem zaskoczony, tak jak tutaj widzicie, że ten kapturek gumowy no, jest ruchomy. Myślałem, dostanie się tam woda, o co chodzi? Okazuje się, że to jest tylko kapturek, ale dodatkowo te tuby zabezpieczone są silikonem, który jest umieszczony tak, aby żadna wilgoć do środka się nie dostała. Powiedzmy sobie jasno, tam nie ma próżni, tam faktycznie może być wilgoć, ale jeżeli chodzi, to wszystko 11 godzin na dobę, nie macie się o co martwić, to odparuje. Paski LED są z diod 2835. Producent mówi, że taka jedna dioda to 20-26 lumenów światła. W jednej świetlówce jest 174 diody, więc producent mówi, że to jest 4350 lumenów, co by oznaczało, że faktycznie 25 lumenów na diodę przypada. Tu macie obraz tego, jak świeci świetlówka Plant LED. Oprócz diod, które są w paśmie 6,5 tysiąca kelwinów, mamy diody niebieskie i czerwone, które są bardzo dobrym uzupełnieniem światła dla roślin, tak, bo rośliny lubią te widma. Mam taką jedną świetlówkę, pozostałe są w barwie 6,5 tysiąca kelwinów. No i tu przystępuję, słuchajcie, do serwisu. Po 2 tygodniach, no mam średnio twardą wodę w akwarium, ta woda chlapie bardzo często gdzieś tam na tą moją świetlówkę, co wiąże się z tym, że węglan wapnia osadza się na tej tubie, no i co? No i ogranicza światło. Więc sobie pomyślałem, że trzeba w końcu zrobić serwis i no, polepszyć warunki świetlne tej świetlówki. Jak zrobić serwis? No węglan wapnia boi się jednej rzeczy. Słuchajcie, to jest ocet. Ocet jest dostępny w każdym domu. Jest to kwas octowy, który z węglanem wapnia radzi sobie wyśmienicie, ponieważ go rozpuszcza. Już nie będę wchodził w reakcję chemiczną, co powstaje po tym, jak ocet zetknie się z węglanem wapnia. Istotne dla nas jest to, że ten osad można bardzo łatwo i w zupełności usunąć z waszych świetlówek, z waszych źródeł światła. Tutaj widzicie, jak taka świetlówka jest obłożona ręcznikiem papierowym, który był zmoczony w w occie, zamoczony w occie. No i teraz to sobie czeka, aż ten osad zostanie rozpuszczony. Proponuję, jeżeli Wam zależy na czasie, aby zapalić taką świetlówkę, ponieważ świetlówka wydziela ciepło, a ciepło powoduje przyspieszenie reakcji chemicznej. Jakieś 5-10 minut wystarczy spokojnie na to, aby usunąć osad z jednej świetlówki. Można jeszcze dodatkowo przetrzeć każdą świetlówkę takim zamoczonym w occie ręcznikiem. Jeden taki ręcznik może służyć do wyczyszczenia kilku świetlówek. Moc octu jest na tyle duża, że faktycznie można z jednej świetlówki na drugą taki ręcznik przekładać i czyścić. Po całym zabiegu, zobaczcie sami, wygląda jak nówka. Nie ma śladu po węglanie wapnia. Świetlówka faktycznie jakby wyjechała z fabryki. Pełna przezroczystość, więc światło bez przeszkód może docierać do roślin w waszym zbiorniku. Ale żeby nie było tak kolorowo, słuchajcie, mam pytanie, może ktoś z Was zna odpowiedź. No niestety taka pokrywa aluminiowa powoduje to, że osadza się coś takiego czarnego. Ja nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Ocet też nie daje rady. No, niby tego nie widać, ale chciałoby się to usunąć. Napiszcie, jeżeli wiecie jak. Tak wygląda akwarium po serwisie. Wszystkie świetlówki świecą pełną mocą, są serwisowane, więc nie ma żadnych przeszkód, aby lumeny docierały do roślin. Ponad 2 miesiące funkcjonowania akwarium, tak to wygląda. Jeżeli byście chcieli jakikolwiek temat do poruszenia, może temat do nakręcenia kolejnego filmu, to proszę piszcie w komentarzach. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, to da mi motywację do kontynuowania historii tego akwarium. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które zasubskrybowały, które zalajkowały ten kanał. Dzięki, to mi daje siłę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do kolejnego zobaczenia. Hej!